Zapraszam Was dzisiaj na zakupy ciucholandowe. Pokażę Wam to, co kupiłam. Nie ma tego za dużo, aczkolwiek chciałabym Wam już je pokazać. Pierwszą rzeczą, którą udało mi się kupić, to jest taka koszula z H i M-u na metr siedemdziesiąt wzrostu. I ona wygląda tak. Ja po prostu zawsze polowałam na takie koszule kolorowe, na krótki rękaw, zapinane właśnie tutaj na guziki. W razie czego zawsze taka koszula do jeansów według mnie będzie dobrze pasować, także taką koszulę udało mi się kupić. Generalnie wszystkie te rzeczy kupiłam na, na wagę, także e, chyba, chyba na wagę, ale nie pamiętam cen, bo one były kupowane w... nie wszystkie od razu, tylko raz jedną, później za jakiś czas następną. Kupiłam taki sweter. Jest to sweter z firmy D K N Y Jeans w rozmiarze S. I tak się zastanawiałam, czy go wziąć, ale po prostu tak mnie zauroczył. To jest taki sweter w kolorze szarawym. Tutaj ma takie rękawki jakby zapięte na guziczek, można powiedzieć powinięte, zapięte na guziczek. On jest tutaj taki luźny i ma kieszenie z boku. Jedyne co, i tutaj z tyłu ma taki sznureczek do, do zawiązania. Szkoda, że nie ma guzików, bo zdecydowanie chyba wolałabym taki sweter z guzikami. No ale mówi się trudno, szczerze powiedziawszy, jak go przymierzyłam, to już wiedziałam, że muszę go wziąć. Po prostu bardzo, bardzo mi się spodobał. Także taki sweter. Dalej kupiłam taką bluzkę, tylko nie wiem, czy ja będę w niej chodzić, bo ja szczerze powiedziawszy staram się unikać czarnych rzeczy, co widać na załączonym obrazku, mam czarną koszulę na sobie, ale generalnie chciałabym jednak odejść od czerni, bo po prostu przez całe swoje życie miałam dużo czarnych rzeczy, jako fanka rocka i, i tak dalej, ta, ta, takich, można powiedzieć, ostrzejszych klimatów. To praktycznie cały czas nosiłam czarne kolory i tak dalej. No chciałabym trochę od tego odejść. Niestety kupiłam kolejną czarną rzecz i nie wiem, czy, nie wiem, czy będę w niej chodzić, czy nie. No zobaczę. Ona ma tutaj uszczerbek pewien. To jest taka bluzka z F N F-u. E, tutaj ma dwa guziczki, z czego jeden jest jakby otoczony tym materiałem, a drugi niestety nie. I tutaj ma taki delikatny dekolt w łezkę. E, I ona ma poduszki, także całkiem nieźle się tutaj układa na naszym ciele. Taka zwykła, czarna, po prostu na taki trzy czwarte, powiedziałabym, rękaw. Także no nie wiem, czy będę w niej chodzić, aczkolwiek była bardzo, mm, bardzo fajnie się prezentuje z tymi poduszkami. No nie wiem, zobaczę. Dajcie znać, czy poduszki jeszcze są w modzie w ogóle, jak, jak to wygląda, jak to tam, jakie jest wasze zdanie na ten temat. Kupiłam też koszulę kolejną z Topshopu.
Mm, z tym, że ona ma gdzieś tu plamkę. Będę musiała ją, bo ja, ona już jest po pierwszym praniu. Ogólnie te rzeczy są w większości wyprane, ale jeszcze mogą być takie, znaczy są jeszcze niewyprasowane, więc po prostu wyglądają jak wyglądają, aczkolwiek... O, i teraz zapięłam źle. Zawsze chciałam mieć taką niebieską koszulę, właśnie w takim kolorze, ale nigdzie nie mogę jej trafić. Kiedyś nawet przymierzałam jedną w Bershce, ale niestety po prostu nie mieli mojego rozmiaru. Także nawet próbowałam ją zamówić i rozmawiałam ze sprzedawcą, ale jakoś niespecjalnie chcieli mi ją ściągnąć gdzieś tam z magazynu. W każdym razie kupiłam taką koszulę z Topshopu na krótki rękaw, tutaj zapinana na zatrzaski. Ona jest taka dłuższa, ale to nie są spodnie, to jest normalnie taka koszula. I z tyłu wygląda tak. Bardzo mi się spodobała, po prostu to jest idealna koszula dla mnie. Jeszcze jakby była taka w nienaruszonym stanie, bo ona tutaj gdzieś ma plamki, to już w ogóle bym była zadowolona, no ale mam nadzieję, że jednak uda mi się ją jakoś, jakoś właśnie te plamki mm, jakoś wywabić czymś, no nie wiem. I ona była w rozmiarze chyba trzydzieści cztery, o dziwo, ale ogólnie Topshop chyba ma raczej takie y, trochę dziwne te, te rozmiary, mam wrażenie. I jeszcze jedna koszula, którą kupiłam, to jest z takiej firmy nieznanej mi całkowicie. I to jest e, Paul Climber z Heaven w rozmiarze M. Ja takie koszule widziałam wielokrotnie w takich sklepach z jeansem, ze spodniami typu właśnie Big Star, tego typu właśnie, w tego typu sklepach widziałam takie koszule, ale zawsze one były po prostu za drogie dla mnie. Jak na, jak na taką koszulę nie z jeansu, no bo wiadomo, że na koszulę jeansową, znaczy ja akurat na koszulę jeansową byłabym w stanie wydać więcej, ale na taką już z materiału zwykłego to, to już tak średnio. W każdym razie o co chodzi? Kupiłam taką koszulę. Ona jest tutaj zapinana na guziczki, na długi rękaw jest. Tutaj na końcu jest jeszcze zapinana na kilka takich zatrzasków. I to jest taki wzór kwiatkowy, ale ona mi się, nie wiem, jakoś wydaje mi się, że będzie świetna do każdego rodzaju naszyjnika, bo tutaj jakiś taki kolor, akcent kolorowy jakiś można by było zastosować i myślę, że fajnie będzie to wyglądać. Także taką koszulę i mi się bardzo spodobało to, że ona jest po prostu na mnie zwyczajnie dobra. Czyli rękawy są dobre, nie są przykrótkie, bo ja zazwyczaj mam problem z rękawami. Także o, taką koszulę mi się udało kupić.
E, dalej kupiłam na dziale męskim, właściwie w celu, e, dla mojego, e, męża kupiłam, aczkolwiek okazało się, że ona jest na niego, ten sweter jest na niego trochę za mały. No i okazuje się, że na mnie jest troszeczkę za duży, taki oversize, ale lubię go i powiem Wam, że go noszę bardzo chętnie. I to jest, co to jest? To jest H i M Merino Wool, czyli mm, chyba wełna z merynosów, e, w rozmiarze M K. Taki sweter szary z takiego rzeczywiście bardzo cieplutkiego materiału. Coś, coś lekko, minimalnie gryzące, ale naprawdę w bardzo minimalnym stopniu. No i rzeczywiście ma tutaj sto procent tej, tej wełny, więc pewnie dlatego jest taki troszeczkę gryzący, ale też przy okazji jest bardzo ciepły. Kupiłam jeszcze takie spodenki. Niestety te spodenki są na mnie na stygi. Będę musiała coś, nie wiem, z nimi zrobić, komuś je oddać, bo zapiąć zap-, zapnę, założyć założę, aczkolwiek nie ma takiego, yy, wiecie, luzu gdzieś tam. One wyglądają tak. Yy, to jest firma S C and C O, yy, czyli Soul Cal and Company, Cali-, California coś tam. Yy, rozmiar sześć, czyli podejrzewam, że to są, nie wiem, trzydzieści osiem. I one są w taką jakby, nie wiem, czy to jest pepitka, czy co to jest. Taka jodełka właściwie. Można powiedzieć, że to jest jodełka. One mi się bardzo podobają, no ale nie będę czekać aż schudnę, bo pewnie się nie schudnę, a, a spodenki będą leżeć, także nie wiem, komuś je, komuś je chyba oddam, albo, albo się wymienię na coś, no nie wiem, zobaczymy. W każdym razie takie spodenki. Kupiłam jeszcze rurki. Mój mąż zawsze się śmieje, że jak ja idę do Ciucholandu, to zawsze wracam z jakimiś spodniami, bo ja mam, powiem Wam szczerze, że bardzo duży problem z zakupem spodni, z tego względu, że ja mam sto siedemdziesiąt siedem centymetrów wzrostu i po prostu zazwyczaj spodnie są na mnie za krótkie, a jak już są dobre na długość, to są za wąskie w pasie, albo jak są dobre w pasie, to są niedobre w biodrach i po prostu mogłabym książkę generalnie na ten temat napisać. W każdym razie kupiłam takie spodnie z firmy też mi nieznanej, Closed. Closed i to są niebieskie rurki z takiego jeansu troszeczkę naciągającego się, więc one idealnie się dopasowują do, do naszych nóg. Są bardzo, bardzo długie i tutaj po prostu świetnie tak fajnie opinają te, te, te nasze łydki. I wiecie, nie muszę, nie wiem, jakoś się gimnastykować, żeby naciągnąć te, <laughs> te spodnie na nogę, tylko rzeczywiście są po prostu idealne, idealny rozmiar dla mnie. Także takie spodnie też kupiłam. I ostatnią rzeczą, jaką kupiłam, jest to sweterek z Zary. Jest to z, w rozmiarze L. I też się zastanawiałam, czy go wziąć, bo ja nie mam nic takiego w takim kolorze w mojej szafie. To jest taki kolor dosyć żywy, taki żółty.
Jest to tak, taka, powiedziałabym, kanarkowa żółć. Może troszkę, tak, według mnie to jest kanarkowa żółć. Tutaj ma taki wycięty, być może w filmie on wyjdzie na troszeczkę musztardowy, aczkolwiek musztardowy on nie jest. E, I on jest na długi rękaw i taki zwykły sweterek. No po prostu powiem Wam szczerze, że jak go założyłam, to już wiedziałam, że musi być mój. Po prostu jest bardzo cieplutki, bardzo wygodny, dobrze leży, nigdzie nie, tutaj nie uwiera, nie ściąga się gdzieś tam pod pachami czy cokolwiek. Także taki sweterek też kupiłam i to jest bardzo, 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 bardzo się z niego cieszę. Także to by było na tyle. Nie ma, nie było tego dużo, nie wiem, staram się od czasu do czasu jednak yy, mam wrażenie, że mi się zmienia ten gust i kupuję troszeczkę inne rzeczy niż kupowałam kiedyś w Ciucholandach. Już tak bardzo się nie rzucam na to wszystko, można powiedzieć, tylko no trochę dłużej się staram zastanawiać nad daną rzeczą, czy rzeczywiście będę ją nosić, czy nie. Zdarzają mi się mimo wszystko jeszcze takie właśnie wpadki, no ale mam nadzieję, że będzie już coraz lepiej, że będę coraz bardziej świadomie <laughs> kupować te rzeczy. Napiszcie mi w komentarzach, co udało Wam się kupić i czy, czy według Was te rzeczy, które kupiłam, są fajne, czy coś Wam się spodobało. Także do następnego filmu, pozdrawiam wszystkich, pa pa!